Witajcie kochani w kolejnym odcinku zdrapkowym. Nagrywam w niedzielę, późną nocy. Adaś już śpi, więc skorzystam z okazji i zobaczycie ten odcinek w poniedziałek, więc zaczynamy drapać, a dzisiaj będzie odcinek z Sarbinowo. Poprzedni odcinek pomyliło mi się, bo powiedziałam Wieleń, a to Wiele, taka miejscowość koło Borsk, Borg, Borsk. I, I nie wiem dlaczego powiedziałam Wieleń, więc jak spojrzałam na mapę, to <laughs> zupełnie gdzie indziej ten Wieleń, a to była taka miejscowość Wiele. No, Wiele, ale wiele nie dało, tylko zero w poprzednim odcinku, więc no niestety. A teraz sobie zdrapiemy Sarbinowo. Sarbinowo to była właśnie taka plaża koło plaży Chłopy, bo my byliśmy właśnie w takiej miejscowości, gdzie właśnie do nas należała, że tak powiem, plaża Chłopy, ale nie podobało się nam tam. Niedaleko było też Mielno, też nam się nie podobało, więc byliśmy w Sarbinowo albo w Kołobrzegu. Więc tam zakupiłam zdrapeczki. I zakupiłam sobie dwa słoniki i super linię i kasa, morze kasy. No i zobaczymy, czy coś będzie, więc nie przedłużamy, drapiemy, bo powiem Wam szczerze, że o, mam tutaj napisane, jeszcze jest tak: Sarbinowo, Debrzno, Mielno, Kołobrzeg, Słowiankowo, Koszalin, Chojnice, Czarny i Toruń. Więc sporo jeszcze tego jest. Patrzę na te zdrapeczki, nie mogę, <laughs> więc szybko sobie drapiemy. Jutro nagram kolejny odcinek i o, zobaczcie, mamy słonika i y, zobaczymy, co tam będzie, więc super, że już nie będzie minusa. Więc mamy tutaj złotóweczkę, ale jest, jakby nie było. I kolejna zdrapeczka. Pingwin, ślimaczek, motylek i wiewiórka. No niestety pustaczek. Teraz sobie zdrapiemy y, super linię, a na koniec sobie kasę może, albo może kasę. No zobaczymy, czy będzie, czy nie będzie. <laughs> Trochę ciszej mówię, bo wiecie, no nie chcę obudzić Adasia. Was oddalę i będę mówiła po prostu. Więc tak szukamy. Uuu, kiepsko się drapie. Rolki szukamy. Tutaj mamy rolki. Tutaj mamy rolki. I tutaj mamy rolki. Krab. Czy gdzieś jest krab? Oczywiście zapraszam Was na odcinki z wyjazdu na kanał Moje Życie w Polsce. Są tam odcinki z wakacji. No i zapraszam do oglądania, jak ktoś ma ochotę.
Teraz właśnie puszczam takie krótkie filmiki, bo YouTube dał taką możliwość, nie wiem od kiedy, ale można właśnie takie do minuty dawać filmiki, więc myślę, że będę takie nagrywać na przykład coś ciekawego na szybko. Też to fajna, fajny sposób, fajna zabawa. Coś w stylu TikToka, tylko że na, na YouTubie. Na razie się w to wkręciłam. Jest już kilka filmików z, związanych z latawcem, z słonecznikami. No, zapraszam, jak ktoś ma ochotę poświęcić minutę, to jak najbardziej. Fajna sprawa. Ok, następna. Słonecznik. Sło... Nie, nie słonecznik, tylko słońce. No widzicie, mi słonecznik w głowie, bo naprawdę ten słonecznik ma ponad trzy metry. Mierzyliśmy trzy i pół prawie, że. No bo wiadomo, tam do końca tak szczegółowo ciężko zmierzyć, ale naprawdę trzy i pół co najmniej jest. Więc dorodny. Także jak drożdżami się podlewa, no to wiadomo, że tak jest. <laughs> Kapcie, znaczy klapeczki. Mniej więcej nie ma nic. Księżyc. I więcej nie ma księżyca. Podkowa. Tutaj mamy podkowę. Więcej nie ma. Biedronka. Tutaj jest biedronka. I tutaj. Jakoś ciężko się drapie ta zdrapeczka. Rower. Więcej chyba nie ma. Piłka. Tutaj mamy piłkę jedną. Kwiatuszek. Tutaj mamy kwiatuszek. I tutaj mamy kwiatuszek. Wróbelek. Nie ma wróbelka. Łódź. Tutaj łódź. Tutaj łódź. Tutaj mamy dwie. No ciekawa jestem, czy coś będzie, czy nie. Parasolka. Tutaj mamy parasolkę, tutaj mamy parasolkę, tutaj i tutaj. Coś czuję, że nic nie będzie. Wiatraczek. Wiatraka nie widzę. I ostatnia czapka. Czapka też nam nic nie daje, także mamy pustaka R L. No ale jest to fajny test zdrapek z różnych miejscowości. Dużo, tak jak mówię, nie kupowałam, tak góra do, do dwudziestu złotych. No i co? Może kasę zobaczymy, może akurat coś nam tu da. Numer czternaście i szukamy dwadzieścia dwa, szesnaście, dwadzieścia sześć i dwanaście. dwadzieścia pięć oboczek, zero siedem, trzydzieści dwa, trzydzieści pięć, jedenaście oboczek, dwadzieścia siedem oboczek, zero dziewięć, zero dwa, dwadzieścia jeden, no, oboczek i siedemnaście oboczek. Także zdrapeczka oboczków, dosłownie D, H i N. No, dosłownie oboczków, bo naprawdę i szesnaście, siedemnaście, dwadzieścia sześć, dwadzieścia pięć, dwanaście, jedenaście. Nie ma o czym mówić. Także no nie ma zera, jest jedna <laughs> złotóweczka. dwanaście złotych wydałam, jedenaście poszło na sport, więc tak to wygląda. Zapisujemy sobie, a co? I będę widziała. O. Dobra. Na końcu zrobimy podsumowanie. Yy, dziękuję Wam bardzo. Subskrybujcie, lajkujcie. Będzie mi bardzo, bardzo miło. Łapeczka i będzie mi miło, jak jakiś komentarz na pocieszenie. Też bardzo mi miło, jak czytam Wasze komentarze. Pozdrawiam, buziaczki, pa pa.